Witam. Oto FarCry. Część pierwsza. Witam, proszę Państwa. I jedziemy dalej z tym koksem. Tym myślę, że dzisiaj, która to godzina? czterdzieści pięć jest, dobrze. Także nagram sobie jakiś... Wow, ale, ale idą. Cholera, wyłącz tą lornetkę. Idioto. Jednego mniej. Kurde, się zagadałem. Tutaj blisko jest jakiś koleś, który niczego się nie spodziewa. I teraz już na pewno się niczego nie spodziewa. Bo czegoś tu się spodziewać, jak jesteś martwy. Masz tu jeszcze jeden jakiś nędznik. No nie mów, że to on. O, nie mów się, że trafiłem. Dobra. Stachu biega i piszczy. Proszę Państwa, dobre wiadomości mam. Jeżeli byście zapytali, co u mnie słychać, to bym powiedział, a ostatnio nawet lepiej. Dostałem robotę i od marca zaczynam i jest to już robota nakierunkowana, powiedzmy, na informatykę, czyli nie jakieś tam, nie jakaś tam pracka, kurczę, jakiś instruktor czy cokolwiek, tylko to już jest coś, co ewentualnie chciałbym robić. Nie pal papierosów przez maskę. Cholera, teksturę uszkodziłem przez ciebie. Jak palisz papierosa, zdejmij maskę, a nie tak, wiesz, udajesz. O, tam jest snajperek. Dzień dobry. Uwielbiam tą broń po prostu. Jak ja ją kocham. Jak ja kocham snajperkę. O! Tam jest ten koleś w kapeluszu kowbojskim. I strzela w mur. No, teraz będziesz mógł nosić kolczyk. A teraz nawet, nawet w sztuczne oko możesz nosić, tak dla szpanu. A ta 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 ta. Strzelamy, strzelamy. Strzelamy, strzelamy.
Dobra, mam nadzieję, że już wszyscy śpią. Wszyscy śpią, no to wygląda dobrze. A nie, jeszcze tam ktoś nie śpi. Halo. Już dobranocka była. Trzeba spać już. O.
Cole! Come in, Cole! What the devil's going on there? Report! Report!
So you're the famous Doctor Krieger.
Who is this? Who am I talking to?
You'll find out soon enough.
Ojej, zniszczył taką fajną komórkę. Dobra, to był żart oczywiście. Eee, Jestem prawie że martwy. Trochę mnie obstrzelali. Tego zbierzemy przynajmniej te kamizelki. A gdzie był ten snajper? Tu był. O właśnie, pięć sztuk. Do naszej ukochanej broni. Pamiętajcie, że snajperka to jest coś wspaniałego. Ktoś mi polecił, żeby kupić C D Action najnowsze, bo tam jest jakaś właśnie snajperska gra i to polska w dodatku.
Okay, Doyle, I'm at the truck.
Connect the P D A to the up.
Więc, proszę Państwa, więc szanowny y, mój widzu, y, kupię sobie to C D Action i zobaczymy, co to jest. Nie obiecuję nic, bo z moim laptopem niczego nie da się obiecać. O, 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 właśnie to chciałem znaleźć.
Jack!
Nie! Nie!
Bingo.
Ringo się mówi.
This is the location of the facility where they manufacture the mutagen.
Czy bingo? Nie, dobrze.
It even looks like he has an arming sequence for a tactical nuke in case they had to cover their tracks.
Nie zdążyłem sobie wziąć tego karabinu, bo mi ta babka wyskoczyła z cudownymi wiadomościami.
Thanks, Crow. You just made this real easy.
Oh yeah, I'm sure this is going to be a lead pipe cinch.
Kurczę! To był wspaniały karabin, naprawdę, ale mam nadzieję, że jeszcze się uda go znaleźć. Tak, wodospad. Tak.
Just keep your eyes on the jungle.
Koleżanka poszła umyć zęby przy okazji.
Now that we've got some time to chat, you can fill me in on a few details.
Przy okazji umyję jeszcze parę innych rzeczy.
Krieger was a top researcher at the Defense Department, specialized in genetics, protocols for human recombinant enhancement.
Na przykład co? Co może jeszcze umyć? No sami widzicie, no co ja tu będę komentował, no.
The Trigens.
<clears throat>
Right.
Where does the C I A fit in?
Army intelligence busted Krieger for unapproved human testing.
W ogóle o, super szybko się ubrała.
He went private sector, so we sent Doyle in as a lab assistant to keep tabs on his work.
Dobra.
So are we here to stop Krieger or save Doyle?
I'm here to keep those creatures from getting off this island. I brought you along because I might just need your help.
Wspaniale.
So I'm just along for the ride?
Dobrze, to teraz już kończcie to gadanie.
Good boy. Doyle mentioned a mercenary base in this area. Let's pay them a visit.
Let's pay them a visit.
Marnują tylko czas.
Jack, Val, I've received a go from the office. They've assessed the situation, and they need you to take out the main compound.
I think there are two sites we need to worry about. An outpost and the main compound itself. If we want to make sure we take both out, we're gonna need to get the nuke.
The nuke? Are you crazy?
Oh, relax. It's got a very small yield. Just enough to destroy the facility without too much collateral damage. Besides, we'll be out of range and upwind by the time it goes off.
Tak, tylko malutką bombkę atomową spuścimy i, i, i jedziemy do domu.
I spotted a small camp nearby. Looks like the perfect place to borrow some transportation.
Dobra, katalogujemy. Dobra. Powiedzmy, że skatalogowani. Leżeć. Ha, plecy, plecy. Cholerne krzaki.
We've got company!
Kurde, zmień tą broń. Dobrze. Nie, no ktoś nam wyłączył alarm, jak ja nienawidzę alarmów. Trochę się zamieszałem z tą snajperką. Przejdziemy sobie tutaj tyłem i zobaczymy, co tu się dzieje. Kurde, człowieku, nie dotykaj touchpada. Właśnie, ja mam tu klawisz blokujący touchpad. Dobra, skończyła się snajperska, kurczę, część gry. Zaczęło się rzetelne strzelanie. O, on miał ten karabin.
Damn it, they're good.
Ale są dobrzy, no kurczę. Są tak dobrzy, że nie mogę w to uwierzyć. Że to muszą być jakieś czary. Tacy są dobrzy.
Where did he go?
A ty tu stój. Ty tu stój, bo... No, z taką bronią to wiesz co? Na poziomki z taką bronią.
Got your number. I'm gonna mess you up.
Hang on. We've got someone right on our tail.
Co ty gadasz? Gościutko, prawie jesteś martwa. Poszło nam źle. A jak grałem w to sam, to było tak wspaniale. Dobra, gdzieś tu był mój karabin, który chciałem oto wziąć. To był ten karabin. I wezmę go zamiast tego. <laughs> Haha. Tak. To jest jeden z tych karabinów, który, z których tak naprawdę nie da się strzelać, na, nosząc go na ręku. On powinien mieć jeszcze jakieś podstawki. Znaczy da się z niego strzelać, ale celność wtedy jest nędzna. Oczywiście w tej grze, tak samo jak w filmie Rambo, albo jakichś innych Terminatorach, czy innych pierdołach, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, ludzie strzelają, trzymając to w jednym ręku. Otóż, proszę Państwa, nie da się. Nawet z takiego główienka, które ona trzyma w ręku, tak naprawdę nie da się prowadzić celnego ostrzału. Mhm. Dobra, czy tu nie było apteczki? Halo? Zaraz muszę kończyć. Dzisiaj mam mało czasu. Troszkę czasu wyrwałem życiu z gardła. I oto nagrałem dla Was specjalnie ten odcinek. Ale niestety życie dopomina się o swoje i trzeba za chwilę kończyć. Dlatego zbiorę to. Dojdę do następnego save pointa. Zaraz odsuń się, kobito. Nie ma tu apteczek, tylko amunicja? No przecież to jest jakieś niepoważne traktowanie, no. Jeszcze amunicję do snajperki muszę wziąć. Patrzcie, ile on ma amunicji w jednym tym. sto w jednym magazynku. To się nazywa. O. Dobrze. Wiesz co, naprawdę zmieniłabyś tą broń. Alex w Half-Life'ie to sobie zmienia, jak znajdzie coś nowego. A ty widzę, że chodzisz z tym, co ci kurczę twórcy do łap przylepili. Już nie masz wyjścia. No ja tu szukam apteczki. Z uporem maniaka szukam apteczki. Jakiś generator. O, tam będzie apteczka. Dobrze, i tu będzie save. I od tego momentu prawdopodobnie zaczniemy. Dobra, to będzie taka sekwencja dosyć wredna. O, i był save game.
Let's go!
Także jeżeli teraz zginę, to w następnym odcinku
I'll drive. You handle the gun.
I'm out.
w następnym odcinku będziemy strzelać, a tymczasem też spróbuję coś, coś ustrzelić.
We've got company.
Dobrze.
We can't go through that gate.
O, ale nie trafiłem.
I'll find another route.
Ale znowu nie trafiłem. O. Ojej. Ale ja nie umiem trafiać. No niestety. Koniec amunicji do tego. Teraz trzeba rzetelnie strzelać z karabinu.
Jack, behind you!
Przecież widzę. Dobrze, już są martwi. Z tym sprzętem, z, z tym, no, z tym dziadostwem do strzelania rakietami jest dużo prościej. Jakoś nie wiem, dzisiaj dnia nie mam, bo nie idzie mi to za dobrze. Jak grałem, to tak jakoś ostatnio. No. No.
We're blocked off. Get rid of that.
No właśnie. Co to miało być?
We have to get through. It's now or never. Hang on.
No, strzel... Jedź, a nie gadasz. Chyba najgorsze mamy za sobą. Dobrze, jak tylko skończymy tą sekwencję, to na dzisiaj wystarczy tych emocji niesamowitych. A dzia... Wow! Wysadziłem im w powietrze baryłkę. Baryłkę wysadziłem w powietrze. Nie wiem dlaczego nazwałem to baryłką. Fajnie zabrzmiało przynajmniej. Dobra, tu będzie filmik i będziemy kończyć na dzisiaj.
Doyle, we're here. Can you provide us with the location of the main security terminal?
Stand by. I'm flashing you the coordinates now.
All right, I've got him.
Powiem, że gościówka ma jakoś podejrzanie wypchane portki.
Okay, here's what we need to do. Jack, you get the fun part. You're going to sneak into the camp and clear a way for me. Once inside, I should be able to hack their security grid so we can infiltrate the main camp and grab the nuke.
Whoa, I'm not touching a nuke. Not even a little tiny one.
Nobody's asking you to, tough guy. I'm qualified to arm it. All you have to do is get me in there.
You're full of surprises, lady.
Może to jest jaki, jakiś kolega Anny Grodzkiej. Czy koleżanka, kolega, nigdy nie wiadomo. Anny Grodzkiej, Anny Grodzkiego, różnie, różnie to się mówi, wiecie. Dla mnie to jest Anna Grodzki. Jak bardzo już tak chce. Dobrze, nieważne. W następnym odcinku idziemy dalej po prostu, no. Także samochód zostawiamy w krzakach, w zasadzie w wodzie. I w następnym odcinku lecimy dalej, strzelać i no, plądrować. Dobra, dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.